Czy chrześcijanin powinien się zaszczepić? Czy jest to moralnie uzasadnione, aby się temu sprzeciwił? Dzisiaj chciałbym powiedzieć trochę na temat nowego wynalazku medycyny, propagandy oraz moralności tego wszystkiego. Dzisiaj nie będzie ogólnie o szczepieniach. Jeśli jesteś antyszczepionkowcem, to moim zdaniem jest to twoja sprawa i tyle. To jaki ja mam stosunek ogólnie do wszelakich szczepień, też nie ma żadnego znaczenia, ponieważ uważam, że obecna sytuacja jest zupełnie inna. I jakoś nie chce mi się wierzyć, że raptem siedemdziesiąt procent lekarzy, a tylu nie chce się zaszczepić, stała się antyszczepionkowcami. Oczywiście pewne naciski przekonają nawet tę grupę ludzi do tego, że rząd wie lepiej od nich w kwestii bezpieczeństwa i skuteczności naszego nowego wynalazku. Chyba najważniejszą rzeczą, jaką należy powiedzieć w tej kwestii, jest to, że szczepionka na koronawirusa to nie jest taka sama zwykła szczepionka, jaką znamy. To znaczy, standardowa szczepionka, tak w uproszczonym sensie, działa w ten sposób. Do orki-, do organizmu zostaje wstrzyknięte jakieś dezaktywowane choróbsko i nasz organizm może sobie na nim poćwiczyć szermierkę i nauczyć się, jak z tym walczyć w przyszłości. Pomysł polega na tym, że jak przyjdzie później prawdziwa choroba, to już parę procent naszego układu odpornościowego, bo tylko parę procent jest ta ucząca się, wie, jak prawdziwego zbója pokonać. Tak nie działa szczepionka na wirusa. Ta, ta, te, te polegają na wskrzy-, wstrzyknięciu nici R N A. R N A jest to takie D N A, ale ma jedną nić, a, a nie dwie. I mamy różne rodzaje R N A. Jedną z nich, wykorzystywaną w tych nowoczesnych szczepionkach, jest m R N A, czyli matrycowe R N A lub inaczej informacyjne R N A, które służy do przesyłania, jak sama nazwa wskazuje, informacji, przesyłania informacji. Kwasy, kwasy nukleinowe Pan Bóg umieścił w naszym organizmie jako takie dyski twarde, RAM, czy też łącza danych. Te związki służą do przechowywania informacji oraz do jej transportowania, jak to ma miejsce w przypadku matrycowego kwasu rybonukleinowego, wykorzystywanego właśnie w szczepionce Pfizera czy Moderny. Informacja zawarta w tym m R N A ma za zadanie wniknąć do cytoplazmy komórki, czyli płynu wewnątrzkomórkowego, czyli nie tam, gdzie do rdzenia, gdzie jest D N A i dlatego niektórzy mówią, że ona wcale nie zmienia D N A, no i rzeczywiście ona wpływ, wni-, ma za zadanie wniknąć do cytoplazmy. I tam ona ma poinstruować komórkę do produkcji tak zwanych peplomerów, czyli inaczej, e, zwanych kolcami glikoproteinowymi, czyli takie białka, które są bardzo podobne do tych, które znajdują się na koronawirusie. Następnie ona wywala ten, te, te białka na zewnątrz, ta komórka, i nasz y, system odpornościowy rozpoznaje te obce ciała i zaczyna uczyć się na tych obcych ciałach właśnie szermierki, na tych wyprodukowanych z uwagi na informację, jaką m R N A w, y, została wstrzyknięta do komórki. Czyli jest zasadnicza różnica w działaniu tego nowego wynalazku. Szczepionki na COVID dziewiętnaście podają instrukcję naszym komórkom, aby te same, żeby, aby one wyprodukowały coś podobnego do koronawirusa. Podczas gdy w tradycyjnych szczepionkach nieaktywny patogen jest bezpośrednio wprowadzany do naszego organizmu. Różnica jest, myślę, dość spora. Mam nadzieję, że to zrozumiałeś. Testy na ludziach szczepionty, szczepionek na raka opartych właśnie na tej technologii, technologii były już prowadzone w dwa tysiące jedenastym roku. Więc nie jest to całkowicie nowa rzecz. Niemniej jednak były to jedynie testy. Obecnie te szczepionki są ciągle w trzeciej fazie testów, więc nie możemy powiedzieć, że mamy sto procent pewności co do ich bezpieczeństwa. Dodatkowo, przykładowo szczepionka Pfizera, którą nasz rząd podobno zakupił, była testowana na czterdziestu czterech tysiącach ludzi, co jest, co jest pokaźną grupą ludzi. Jednak podczas testowania tylko stu siedemdziesięciu z nich zaraziła się naszym popularnym wirusem. Z tych stu siedemdziesięciu, stu sześćdziesięciu dwóch miało podane wcześniej placebo, a ośmiu było zaszczepionych. I na tej podstawie, na podstawie tych danych podaje się nam, że szczepionka ma skuteczność około dziewięćdziesiąt pięć procent. Ponieważ jak to jest liczone, jeden odjąć osiem na sto sześćdziesiąt dwa to jest około zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć. Czyli podaje nam się relatywny spadek ryzyka, a nie całkowity, który jest poniżej jednego procenta. To powtórzę. Całkowity, całkowita skuteczność jest poniżej jednego procenta. Jak wiele razy robiono te badania? Jak wiele firm robiło podobne badania? Przecież osiągnięcie stosunku osiem na sto siedemdziesiąt jest statystycznie bardzo prawdopodobne. Zwykłe wydarzenie losowe. W związku z tym wydaje mi się, że te szczepionki zwyczajnie nie działają lub jest mało dowodów na to, aby potwierdzić ich skuteczność.
Sam proces ich działania powinien nam dać wiele do myślenia. To znaczy, fakt, że szczepionki wykorzystują nasze komórki do produkcji substancji podobnej do tej obecnej w SARS-CoV dwa, powinien nas nieco zastanowić. Więc czy uznasz, że wierzysz, że szamani współczesnego wieku są w stanie tak zmodyfikować nasz organizm, aby stał się on odporny na tę chorobę? Czy raczej wierzysz w to, że Bóg sześć tysięcy lat temu już to wszystko przemyślał, a my mamy się jedynie stosować do Jego zaleceń prozdrowotnych? Wielu z nas no, zastanawia się w tych kwestiach, czy jest to moralnie uzasadnione. Tym bardziej, że lista skutków ubocznych jest bardzo długa. Sama ulotka Pfizera, która pojawiła się na, w polskim internecie, ma trzydzieści dwie strony i całą masę rzadkich oraz często występujących skutków ubocznych. Oczywiście nie całe trzydzieści dwie strony jest na temat skutków ubocznych, jednak lista jest długa. Dodatkowo z uwagi na fakt, że trzeci etap badań tych szczepionek ciągle trwa, to tak naprawdę nie wiemy, czy ta lista jest kompletna. Nie mamy pojęcia, jak wpływa ona na przykład na naszą płodność lub na płodność przyszłych pokoleń. To się wszystko dopiero okaże. Pan Bóg nas, to jest ciebie i mnie, uczynił odpowiedzialnych za nasze zdrowie.
Czyż nie wiecie, że jesteście świątynią Boga i że Duch Boży w was mieszka? A jeśli ktoś niszczy świątynię Boga, tego zniszczy Bóg, bo świątynia Boga jest święta, a wy nią jesteście.
Rząd nie jest odpowiedzialny za nasze zdrowie, tylko my sami. To my będziemy odpowiadać przed Bogiem za nasze zdrowie. Z tego względu ja jestem sceptyczny w przyjęciu tej szczepionki. Według mnie jest to eksperymentalny i nie do końca przetestowany lek. Jakie ty masz zdanie na ten temat? Sam to osądź. W modlitwie. Jeżeli uważasz, że ten lek leczy, okej. Choć ja akurat, to jest, mówię, moje zdanie. Nawet nie wiem, czy jest to lek, bo, bo mamy trochę mało dowodów, aby powiedzieć, że on cokolwiek leczy. Jednak, jak już wspomniałem, sama technologia jest już testowana od dwa tysiące jedenastego roku i nie wydaje mi się, że jest tak, tak jak niektórzy mówią, że ta szczepionka spowoduje masową depopulację. Te etapy, które musiała przejść do tej pory, są dość rygorystyczne. Więc nie będzie tak, że raptem od szczepionki padnie pięćdziesiąt procent społeczeństwa.
Co prawda nie wiemy, jak będzie z płodnością, jednak mimo wszystko myślę, że miłość do pieniędzy jest tym, co tutaj jest motorem napędzającym. To znaczy, nie opłaca się wypuścić firmom farmakologicznym szczepionki, która sieje spustoszenie wśród ludzi. A dużo bardziej opłaca się wypuścić coś, co niespecjalnie działa, ale też niespecjalnie szkodzi. W ten sposób przy odrobinie szczęścia przejdzie wszystkie fazy testów oraz każdy rząd, który nie kupi tej szczepionki, będzie krytykowany przez ludzi oraz opozycję, że my niby nie dba o zdrowie ludzi. Bo a nuż ta szczepionka działa. To trochę tak jak z homeopatią, to znaczy ludzie to biorą, mimo że to jest sama woda, ale myślą, że a nuż pomoże. A przecież nie zaszkodzi spróbować. Mam wrażenie, że tutaj może być podobnie. Choć tak jak mówiłem, nikt tak naprawdę nie wie, jakie będą długoterminowe skutki uboczne oraz to, co nam chcą wstrzyknąć, to nie jest sama woda. Niemniej jednak myślę, że kwestia bezpieczeństwa nie jest aż tak, yy, aż tak ciężka, jak wielu, co, co po niektórzy mówią. Nie przesadzajmy, to raczej nie, nie pójdzie w tą stronę. Nie chodzi tu o depopulację, więc zatrzymajmy się na pewnych, na snuciu pewnych dziwnych teorii spiskowych i trzymajmy się pewnego zdrowego rozsądku. Trzeba również wyraźnie powiedzieć pewną rzecz, bo takie myśli u wielu też się pojawiają. I chciałbym to wyraźnie powiedzieć. Ta szczepionka to nie jest znamie bestii. I zobacz naszą serię na temat znamienia zwierzęcia, a się przekonasz. Link oczywiście umieszczę w opisie. Więc jak się zaszczepisz, to nie będziesz męczony w ogniu i w siarce wobec świętych i wobec aniołów. Nie. Uważasz, że nie zagraża ona twojemu zdrowiu i Duch Święty ciebie nie powstrzymuje przed nią i wierzysz w jej skuteczność, to idź i się zaszczep. Naprawdę. Nie będzie z tym żadnego problemu. Faktem jest jednak, że ta cała sytuacja covidowa przybliżyła nas bardzo dużymi krokami do, do ograniczenia pewnych wolności religijnych oraz do wprowadzenia, wprowadzenia dopiero znamienia zwierzęcia. Ale sama szczepionka absolutnie nie jest tym znamieniem. Obecnie mówi się coraz więcej na temat wprowadzenia tak zwanego I D dwa tysiące dwadzieścia albo Common Pass, czyli takich paszportów yy, uznawanych na całym świecie, świecie z certyfikatami szczepień. Wiele linii lotniczych już zapowiedziało, że na pokład ich samolotu wejdzie się jedynie z takim certyfikatem oraz z aktualnym testem. Myślę, że wiele restauracji, kin czy siłowni, aby mogły być otwarte ponownie, pójdą na taki sam kompromis z państwem i również będą wymagały takiego certyfikatu od swoich klientów. Wtedy będzie dzielić nas tylko krok od aplikacji na komórce lub quantum dot na skórze, które by pozwalało nam lub zabraniało wejść do sklepu spożywczego.
Wszystko oczywiście w trosce o bezpieczeństwo. Także uważam, że jak najbardziej ta sytuacja posłuży do przyspieszenia wydarzeń czasu końca i wszystko obecnie będzie postępować gwałtownie. Jednak sama szczepionka nie jest tym znamieniem. Tak jak już wspomniałem, ja zrobię z mojej strony, to jest moje zdanie, wszystko, co może chrześcijanin zrobić, bez żadnych oszustw, kłamstw, aby się nie zaszczepić. Mam takie zdanie z uwagi na dwa powody. To znaczy, po pierwsze, uważam, że jest to zbyt ryzykowne dla mojego organizmu i wolę już zdobyć odporność poprzez zwyczajnie zarażenie się. Choć wiele jeszcze muszę zmienić w moim stylu życia, to jednak dbam o zdrowie, ruch, właściwe odżywianie i inne ważne aspekty zdrowia i dlatego myślę, że przejdę tę chorobę w miarę bezboleśnie. Uważam, że wiemy już dużo więcej o tym choróbsku niż o szczepionce i dlatego uważam, a tu mówię, to jest moje zdanie, że byłoby to dla mnie konkretnie bezpieczniejsze. Jak to jest dla ciebie? Nie wiem. Po drugie, drugi mój powód przedstawię ci w następnym filmu. Dowie, filmie. Dowiesz się tego już za tydzień. Także subskrybuj, daj łapkę w górę, śledź nas oczywiście na LBRY, BitChute, Telegramie i Facebooku, aby na pewno nie, prze, nie przegapić tego kolejnego odcinka. Cześć!